Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Bardzo na początku chciałbym Wam podziękować za Waszą aktywność, za lajki, subki i komentarze. I jednocześnie proszę Was o więcej lajków, subów i komentarzy. Pod filmem będzie też przycisk udostępnij, więc możecie wysłać link do swoich znajomych, jeśli Wam się mój content podoba. Dzisiaj mam dla Was piosenkę, więc pierwsze zaproszenie oczywiście do piosenki. Dzisiaj mam piosenkę Sia i Sean Paul w filmie Cheap Thrills. Zapraszam bardzo serdecznie, bardzo fajna piosenka. I także możecie ją bez dodatkowych opłat obejrzeć na YouTubie. Drugie zaproszenie będzie do mojego sklepu internetowego z produktami Vive Life. No, trzeciego zaproszenia dzisiaj nie ma, bo co prawda dzisiaj i jutro sklep Dino będzie otwarty, ale ja mam akurat wolne, także dopiero w poniedziałek będę po południu w pracy. Jeśli chodzi o mój sklep internetowy, to dzisiaj wyjątkowo chciałbym zareklamować wspaniały produkt, którego używam i którym chciałbym Wam polecić, żebyście go sobie kupili w moim sklepie i wypróbowali, bo jest naprawdę super. A mianowicie to jest aloesowy żel pod prysznic. O, tak on wygląda. Aloesowy żel pod prysznic jest fantastyczny. Będzie też dzisiaj Więc dzisiaj oprócz standardowego linku do mojego sklepu, gdzie ten produkt też można znaleźć, będzie drugi link bezpośrednio do tego produktu. Także serdecznie Was jeszcze raz zapraszam do mojego sklepu. I jeszcze raz Wam dziękuję za Waszą aktywność i proszę Was o lajki, subki i komentarze. I na dzisiaj to będzie wszystko. Także serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.